Cześć, witam Was w kolejnym odcinku trzydzieści Devstories. Dzisiaj odpowiemy sobie na pytanie, w jaki sposób zdobyć doświadczenie przy projektowaniu aplikacji. Odpowiedź jest prosta. W tym celu trzeba projektować aplikację. No dobra, ale ten sposób chyba jest dosyć powolny. Żeby w pełni poznać konsekwencje różnych decyzji projektowych, musimy być w tym projekcie przez wiele miesięcy. Poza tym każdy projekt wybiera tylko jedną ścieżkę i zanim nabierzemy doświadczenie na różnych ścieżkach, musimy przejść bardzo dużo tych projektów. Więc chyba zanim zdobędziemy doświadczenie w ten sposób, musi minąć bardzo dużo czasu. I po raz kolejny odpowiedź jest prosta. Dokładnie tak jest. A czy możemy w jakiś sposób przyspieszyć to zdobywanie doświadczenia? Możemy realizować własne projekty, ale mimo wszystko to nie to samo, no bo odpada nam wiele różnych aspektów. Po pierwsze, w projekcie nie ma presji czasu. Po drugie, zwykle nie współpracujemy wtedy z innymi osobami w zespole. Po trzecie, nasz projekt w ogóle nie musi się nigdy zakończyć. No i takie projekty są potrzebne, są dla nas rozwijające, ale z jednej strony nie odwzorowują wszystkiego dokładnie tak jak w środowisku komercyjnym, a z drugiej strony one bardzo często trwają jeszcze więcej czasu. Dlatego dzisiaj chciałem podzielić się z Wami pewnym sposobem, który mi osobiście pomógł zdobyć trochę doświadczenia w projektowaniu aplikacji, zdobyć jakieś wyczucie, tak trochę pobawić się różnymi koncepcjami, a jednocześnie który nie zajmuje tak dużo czasu. No i oczywiście z drugiej strony nie jest to taki pełny sposób, my nie zdobywamy w ten sposób pełnego doświadczenia, nie będziemy znali wszystkich konsekwencji tych naszych projektów. A ten sposób to pewien rodzaj reverse engineeringu, takie zastanowienie się, jak dana aplikacja jest zrobiona. Na początku swojej pracy zawodowej, kiedy byłem w małym startupie, bardzo często w kilka osób siadaliśmy nad jakimś urządzeniem i zastanawialiśmy się, w jaki sposób zostało ono zrealizowane. I patrzyliśmy na takie rzeczy, jakie elementy hardware'owe na pewno zostały tam użyte, w jaki sposób byśmy zaimplementowali to od strony software'u, e, jakie peryferia trzeba użyć, w jaki sposób one będą e, ze sobą zintegrowane, w jaki sposób poszczególne elementy będą się ze sobą komunikować, jakie są główne trudności w takim projekcie. Czasem szliśmy dalej, braliśmy prawdziwe urządzenie, rozbieraliśmy je, patrzyliśmy, co jest w środku. Czasami też na różnych snifferach patrzyliśmy, w jaki sposób następuje komunikacja, na oscyloskopie podglądaliśmy różne sygnały. Najpierw na przykład zastanawialiśmy się, jakie elementy powinny znaleźć się w ramce komunikacyjnej, która robi coś tam. Zastanawialiśmy się na przykład, czy wszystkie dane powinniśmy przesłać za jednym razem, czy powinniśmy to podzielić na jakieś mniejsze części i potem patrzyliśmy na prawdziwą komunikację, na prawdziwe sygnały I zastanawialiśmy się, w jaki sposób inne osoby podeszły do rozwiązania tego problemu. Patrzyliśmy też od strony hardware'owej, jak te rzeczy są upchnięte wewnątrz, w jaki sposób tam rozwiązane są problemy, na przykład z zasilaniem, z grzaniem się jakichś elementów, tego typu rzeczy. Bardzo dużo informacji też można wyciągnąć, czytając jakąś instrukcję użytkownika, patrząc, w jaki sposób urządzenie jest konfigurowane, jakie zawiera opcje, ponieważ jeżeli wcześniej się zastanowimy, w jaki sposób my byśmy to zaimplementowali, to od razu nasuwają nam się jakieś e, rzeczy, które prawdopodobnie będzie trzeba tam e, modyfikować i taka e, dokumentacja, ona wtedy niesie dla nas informację, w jaki sposób to zostało zaimplementowane naprawdę. I potem jak mamy takie urządzenie, to możemy się nim pobawić, możemy zobaczyć, czy to działa dobrze, jakie to dane od nas e, potrzebuje, co z tymi danymi w dalszym e, procesie się dzieje. No i te wszystkie informacje pomagają nam porównać ten sposób, który nam się wydawał, że powinien zostać wykorzystany, z tym, co zostało faktycznie wykorzystane w jakimś urządzeniu, które działa i które jest sprzedawane na rynku. Wtedy też e, często robiliśmy takie urządzenia, które e, korzystały z internetu i miały jakąś taką prostą stronkę do konfiguracji, tam można było podawać jakieś dane. My bardzo często się bawiliśmy, podawaliśmy tam różne dane, patrzyliśmy, co się z nimi dzieje, podglądaliśmy na Wiresharku, jakie dane są wysyłane właśnie między naszym urządzeniem a przeglądarką. E, patrzyliśmy, w jaki sposób generowana jest strona, jaki jest kod tej strony. No po prostu na wszystkie różne sposoby bawiliśmy się tymi urządzeniami, żeby poznać jak najwięcej szczegółów, e, które e, zdradzają jakieś tajniki implementacji. No i oczywiście byliśmy w stanie to zestawić z jakimiś naszymi pomysłami, jak coś było zrobione. Też w trakcie takiego reverse engineeringu e, przychodzą Ci do głowy nowe pomysły, w jaki sposób prawdopodobnie ktoś coś zrealizował. No i to pobudza tak Twoją kreatywność, rozpoznajesz coraz więcej takich sposobów, żeby e, radzić sobie z różnymi rozwiązaniami. Też możesz znaleźć na przykład na GitHubie projekty, e, które robią podobne rzeczy, zobaczyć, jak tamto zostało e, zorganizowane w postaci kodu. No i w ten sposób zyskujesz informacje, w ten sposób nie tylko biernie patrzysz, nie wiem, czytasz jakieś case study, oglądasz, jak ktoś coś zrobił, ale też masz ten moment, kiedy zastanawiasz się samemu, jak coś zrobić i próbujesz później tak dojść po nitce do kłębka i zobaczyć po jakichś poszlakach, jak się aplikacja zachowuje, ty próbujesz dojść do tego, co tam się dzieje w środku. No i mm, takie podejście, takie właśnie rozpracowywanie różnych aplikacji było dla mnie bardzo e, rozwijające. My tam w kilka osób zawsze siedzieliśmy i patrzyliśmy właśnie, jak coś rozwiązać. E, czasami Patrzyliśmy na przykład na jakieś urządzenie, z których interesowało nas podejście do jednego konkretnego problemu, na przykład, nie wiem, komunikacji mikrokontrolera po internecie. Czasami braliśmy jakieś konkurencyjne rozwiązania, coś, co chcieliśmy sami osiągnąć i patrzyliśmy całościowo na wszystko. No ale generalnie właśnie to bardzo mocno zwiększa taki Twój arsenał. Ty widzisz różne rozwiązania w praktyce, jak ktoś inny się tym posługuje. No i czasami może też spotkać Cię zawód. Ja pamiętam, jak raz mieliśmy taki problem właśnie z jednym urządzeniem i nasz produkt wtedy, on miał problem z konfiguracją właśnie mikrokontrolera przez internet. Tam był taki ważny jeden moment, kiedy po raz pierwszy podłączamy urządzenie do nowej sieci i ono nie ma jeszcze nadanego adresu I P i tak dalej. No i my musimy w jakiś sposób to, zrobić tą pierwszą konfigurację e, po to, żeby móc się dalej już e, komunikować z tym urządzeniem. No i ogólnie to w jakiś sposób trzeba było zrobić, to tam nie zawsze do końca działało. Ja miałem wtedy problemy z odpowiednim zaprojektowaniem takiego systemu. No i właśnie przyszedł kolega i mówi: no co ty, przecież Chińczycy to zrobili bez żadnego problemu. Tutaj mamy w biurze taką drukarkę i podłączasz ją do dowolnej sieci, podłączasz ją do dowolnego e, komputera. Każdy komputer znajduje tą drukarkę e, na sieci, więc no to jest jakiś rozwiązany problem, prawda? Są urządzenia, które działają, które to realizują i które nie mają tych problemów, co my. No to ja biorę potem tą drukarkę, właśnie podłączam Wiresharka, patrzę, w jaki sposób to działa. No i się okazało, że ta drukarka śle po prostu broadcasty kilkadziesiąt razy na sekundę, strasznie spamuje całą sieć i może realizuje właśnie to e, swoje zadanie, ale nie w najlepszy sposób, więc akurat tego rozwiązania e, nie użyłem w swoim produkcie, ale e, przynajmniej wiedziałem, dlaczego różne inne błędy po podłączeniu do tej sieci się e, przydarzały. I kiedy tak analizujesz właśnie różne urządzenia, to ci potem wchodzi w nawyk. Czasami to trochę aż dochodzi do absurdu, ale w każdym razie ty widzisz potem te rozwiązania. Wchodzisz na przykład do tramwaju, patrzysz kasownik. Na kasowniku wyświetlacz H D cztery cztery siedem osiem zero, prawda, czyli taki jak w każdym możliwym rozwiązaniu. Patrzysz, tam jest jakaś godzina, kasujesz bilet, drukuje ci jakieś numerki, patrzysz na te numerki, no i zastanawiasz się, co na nich jest, prawda? Widzisz, że jest jakaś data, widzisz, że jest jakaś godzina. Potem jak widzisz godzinę, od razu patrzysz na zegarek na każdym kasowniku w tramwaju, patrzysz na ten taki telebim, gdzie pokazują kolejne stacje, patrzysz, czy te godziny są zsynchronizowane ze sobą, czy może wszystkie te kasowniki mają oddzielnie te godziny. Potem wychodząc z tramwaju na przykład kasujesz bilet jeszcze trzy razy, żeby e, mieć więcej danych, żeby zastanowić się, co oznaczają pozostałe numerki na tym bilecie. Widzisz, jak kanary wsiadają do autobusu, to kierowca może wyłączyć kasowanie tych biletów, więc tam jest jeszcze też jakaś komunikacja. Zastanawiasz się, czy ona jest po kanie, czy może ona jest po jakimś R S-ie, e, czy może to jest jakiś pojedynczy sygnał. W takich normalnych sytuacjach widzisz różne aplikacje i od razu zastanawiasz się, w jaki sposób one mogły być e, zrealizowane. No i oczywiście e, tych różnych aplikacji embedded otacza nas e, bardzo wiele. Mamy właśnie taki kasownik, mamy na przykład jakiś sterownik do pieca, mamy jakąś lodówkę, pralkę, cokolwiek, prawda? I w każdym tym e, urządzeniu możemy się zastanowić, e, jakie były problemy projektowe, e, jakie e, układy peryferyjne zostały użyte, jakie czujniki zostały użyte, jak rozwiązano jakieś tam problemy. No i to jest w formie takiej zabawy, prawda? To nie jest w żaden sposób wiążące, ale no to zwiększa po prostu Twoją świadomość. E, potem jak masz jakieś takie prawdziwe zadanie, nie wiem, zbierasz wymagania, masz zrobić jakieś urządzenie, no to na podstawie takich analogii pomiędzy tym urządzeniem, które masz zrobić, a czymś, co już widziałeś, będzie Ci dużo łatwiej wybrać jakieś rozwiązanie, tym bardziej, że wiesz, że takie rozwiązania działają w praktyce, Ty brałeś po prostu swoją wiedzę wtedy z realnych produktów. No i oczywiście, mimo że to nie jest żaden sposób, który e, może zastąpić takie prawdziwe, wielomiesięczne, wieloletnie doświadczenie w różnych projektach, no to na pewno to jest coś, co potrafi nam właśnie skrócić trochę tą drogę, wyrobić nam dobre instynkty, zwiększyć tą naszą pulę takich narzędzi, pulę tych pomysłów, które jesteśmy w stanie wykorzystywać. No i to jest na pewno coś dobrego, dlatego jeżeli chcesz zwiększyć swoje umiejętności w takim projektowaniu urządzeń, nawet hipotetycznych, no to polecam robić takie ćwiczenie. Jak chcesz, możesz nawet opisać w komentarzu taką swoją analizę jakiegoś takiego urządzenia. Być może masz jakąś swoją historię, być może samemu też kiedyś bawiłeś się w taki sposób, też zastanawiałeś się, w jaki sposób coś powinno być zrobione, czy byłbyś w stanie to zrobić samemu, jakie elementy powinno zawierać to urządzenie. To są bardzo fajne rzeczy, tak trochę właśnie rozwijające z punktu widzenia inżynierskiego i na pewno bardzo fajnie jest to robić. Ja też uważam, że dzięki temu, że dosyć szybko w swojej karierze programistycznej trafiłem na osoby, które w ten sposób pracowały i one mnie tym zaraziły, to później dosyć mocno to wyrobiło, powiedzmy, moje spojrzenie też na e, programowanie, bo z kolei na przykład jak się trafia do takiego dużego projektu w jakimś korpo, trafiamy do tego projektu, my nie wiemy, co tam się dzieje, dostajemy jakąś małą część i wtedy wszystkie te decyzje, wszystkie te e, trudne e, sprawy zostały wcześniej załatwione gdzieś na górze przez inne osoby, a my mamy tylko zrealizować ich wizję. No i mi to zwykle nie odpowiadało za bardzo, a z drugiej strony też zachodzi pytanie, czy jeżeli my tylko realizujemy coś i czasami nie do końca sobie zdajemy sprawę, jakie e, wcześniej były podjęte te decyzje na poziomie projektowym, czy to faktycznie tak zwiększa to nasze doświadczenie, że później będziemy w stanie sami e, wejść po prostu na ten wyższy poziom i sami zastanawiać się nad tym, jak ta aplikacja powinna działać. To tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że się podobało. Napisz w komentarzu, co myślisz o tym sposobie. Właśnie, jeżeli masz jakąś taką swoją analizę jakiegoś urządzenia, też możesz się nią podzielić. No i na dzisiaj to wszystko. Do zobaczenia.